Witam wszystkich.
Cześć, powiedz, skąd jesteś, Paulina, i czym się zajmujesz tak na co dzień?
E, Ja jestem ze Żnina, jestem uczennicą trzeciej klasy gimnazjum, interesuję się chemią, medycyną.
Mhm. No proszę, pani chemiczka, tak?
Tak, oczywiście.
Przyszłościowo.
Tak.
Dobrze. A, a co w planach dalej?
Liceum, tak.
Liceum. Elegancko, elegancko. Słuchajcie, wiem, że ten, wiem, że spotykacie, właśnie się spotykacie w tym gronie, w gronie, czyli facebookowych przyjaciół Radia Żnin F M. Przyznam szczerze, że byłem, no tylko niestety na jednym spotkaniu, ale fajna sprawa, byście mogli się podzielić z naszymi słuchaczami, jak to wygląda, o czym rozmawiacie, kogo obgadujecie. <laughs> Na przykład, o. Znaczy nie, że obgadujecie to na pewno nie. <laughs>
Po prostu to jest okazja do, do zapoznania się, do głębszego poznania się, no stworzenia takiej, takiej głębszej znajomości.
Mhm. Bo tak na to dzień, na co dzień to za pomocą właśnie Facebooka piszecie sobie, rozmawiacie, nie?
Tak, tak.
I teraz na jakiś czas takie fajne, fajne spotkanie. I, a w ogóle pamiętacie swoje pierwsze spotkanie, jak ono wyglądało? Jak rozpoznawanie, kto jest kto?
No jak sam raz na pierwszym nie byłem, byłem dopiero na drugim, ale no nie, właśnie, że nie.
Mhm. Jakie uczucie? Jakiś stres, nie stres?
Jakoś tak była taka chęć, żeby zapoznać, jak najszybciej się poznać. O, w ten sposób.
A kto właśnie wpadł na ten pomysł, że chodźcie, jakoś się skitra, skitniemy wszyscy i, i się spotkamy?
A to są takie dwie, dwie dziewczyny, Kasia i Kinia.
A się chyba się patrzy na te dwie osoby, co?
One to są organizatorki.
A za chwilę się wypytamy, co, jak wtedy. Moi drodzy, jeżeli chcecie usłyszeć swoje pozdrowienie na naszej antenie, to wystarczy, że wyślecie do nas es em es-a, a wysyłacie go pod numer siedemdziesiąt jeden czterdzieści osiem. Pamiętajcie tylko, żeby na początku wiadomości wpisać dziewięćdziesiąt sześć F M, potem robicie odstęp i już spokojnie, bez stresu i oczywiście bez nerwu wpisujecie treść swoich życzeń i pozdrowień. A koszt wysłania jednej wiadomości to tylko złotówka i dwadzieścia trzy grosze.